Siemaneczko. Dzisiaj mamy tutaj gaźniczek z silniczka pięćdziesiątki ze sto trzydzieści dziewięć F M B. Problem jest z gaźnikiem taki, że przelewa się przez niego paliwo. Zaraz tutaj podłączymy benzynkę, puścimy paliwo i zobaczymy, którędy się paliwo przelewa. W tym odcinku pokażę Wam gaźnik P Z dziewiętnaście z czterosuwa. Mam jeszcze podobną przypadłość w dwusuwie, więc nagram Wam też osobny odcinek o innym gaźniku, o tej samej, z takim samym problemem. Co jeszcze chciałem powiedzieć? A no to będą dwa inne gaźniki. Ale wracając do tego, to jest gaźnik P Z dziewiętnaście z ssaniem na linkę przy kierownicy. Bo możecie mieć jeszcze taki z ręcznym ssaniem lub podobny gaźnik z automatycznym ssaniem. Ale no w tym odcinku będzie taki otóż gaźniczek. Dobra, ja teraz tu postaram się podłączyć. Użyję sobie tej rureczki. Tej rureczki. O, no złaś, dobra. Zrobimy sobie ją tutaj. O. Teraz drugą końcówkę podłączam sobie. Tutaj mam obok taką kroplóweczkę, jak ja to mówię. I podłączę sobie zaraz pod to paliwko. O, już mam podłączone. Kładziemy sobie mniej więcej gaźniczek no, w pionie. Puszczamy paliwo i czekamy, zobaczymy, co tu się zadzieje.
A few moments later.
Tak, przelewa się tutaj gardzielem paliwo. Tutaj z przodu, o widzicie? Tutaj gdzieś zaworek nie trzyma, możliwe, że po prostu jest zabrudzony. I leci też tutaj, o na dole, mam mokry palec. Widzicie? O, tu leci. Więc albo jest nieszczelny, albo, albo tam zaworeczek nie trzyma. No dobra. Wylewam paliwo. Dobra. Zabieramy się za rozbiórkę takiego gaźnika. Dobra, kiedy paliwo macie już zlane, możecie wziąć się za demontaż całego gaźniczka. Co musimy zdemontować? Żeby rozebrać taki gaźniczek, tak naprawdę potrzebny Wam będzie śrubokręt płaski i śrubokręt krzyżakowy. Obydwa jakieś takie dobre, sprawdzone. Co odkręcamy? Albo z czego się składa taki gaźniczek? Tutaj macie przepustnicę, tutaj macie tak zwane ssanie, czyli zamykacie dopływ powietrza, dzięki czemu wzbogacacie mieszankę na samym początku rozruchu silnika.
Te dwie słynne śrubeczki, czyli ta śrubka, która idzie tutaj na ten korpus, to jest regulacja przepustnicy, czyli regulacja wolnych obrotów. Wykręcamy sobie ją, bo będziemy to czyścić wszystko, tak? Rozkładamy wszystko na części pierwsze, czyli mamy śrubkę i sprężynkę. To raz. Odkrę- Ta śrubka obok to jest śrubka od składu mieszanki. Tutaj regulujecie, regulujecie sobie tak naprawdę dawkę paliwa na wolnych obrotach. Wkręcamy sobie przed demontażem, wkręcamy i liczymy, ile tutaj jest obrotów. Także wkręcam. Pół i trzy czwarte. Czyli można powiedzieć, że wykręcone było na zero przecinek siedemdziesiąt pięć obrotu. No i teraz, jak już wiecie, na ile to było wykręcone, wykręcacie sobie całkowicie tą śrubeczkę. Powinna tutaj być ta śruba, sprężynka, gumowy o-ring i podkładka. Tak przeważnie jest w większości gaźników. No i mamy śrubkę. Sprężynka nam została, mam nadzieję, że wyleci. O, mamy tutaj tą sprężynkę. I teraz pytanie, bo nic więcej tam nie widzę. Jest też czasami tak, że gaźnik składa się tylko z takiej śrubki od składu mieszanki i tej sprężyny. Też czasem tak bywa. Ale tak jak powiedziałem, najczęściej bywa też tak, że tam jest podkładka i o-ring. Zaraz sobie to sprawdzę. Do tego celu używam sobie takiej ostrej pensety i tam grzebę, nieładnie mówiąc. Ale pukając, już widzę, że tam nic więcej nie ma. Ok. Skoro tak jest, to wiemy, że tak ma być. Yy, dobra. Tutaj więcej nic nie montujemy. Bierzemy się za... O, jeszcze trochę paliwa wyleciało. Bierzemy się teraz za odkręcenie komory pływakowej. W tym przypadku macie dwie śrubki. Jedną z tej. Nie musicie się martwić, bo nic tu nie, nie wyleci, oprócz ewentualnie resztki paliwa. Zobaczymy, jak tu bardzo zabrudzony jest ten gaźniczek. Zdejmujecie No, jest tu trochę syfu, więc miało prawo. Widzicie? Miało prawo tutaj coś się nie domykać. No i co tutaj mamy? Tu mamy pływak. Tą zawleczkę, którą ten pływak trzyma. I pływak zawsze trzyma zaworek iglicowy tutaj. Możecie sobie to spokojnie wysunąć, wyciągnąć delikatnie i razem wyjdzie Wam tutaj ten, ten zaworek. O, tu taki malutki. I sprawdzacie, czy ta gumka nie jest wyrobiona. Czy jest elegancki stożek, nie jest wyrobiony od przylgni. Nie jest na przykład jakiś taki mały wżer. On musi być ładny, idealny stożek. Tutaj jest idealny stożek. Pływak, jak możecie sprawdzić, wrzucacie to do jakiegoś płynu. Jeżeli pływak Wam się nie zatopi, no to oznacza, że nie ma dziury i że pływak działa prawidłowo. W większości gaźnikach można jeszcze wyciągnąć tutaj ten, tutaj macie zawór iglicowy, a tu gniazdo od iglicy można wyciągać. W tym przypadku nie da się wyciągnąć tej przylgni. Co odkręcamy sobie dalej? Tutaj macie dyszę wolnych obrotów, a tu macie dyszę wysokich obrotów. Tak zwaną dyszę główną. Dysza główna jest tutaj siedemdziesiąt dwa. Odkręcamy sobie. O, proszę bardzo. Tu wykręcamy dyszę główną. Tutaj dyszę wolnych obrotów. Tak wygląda. Sprawdzamy sobie drożność później tych różeczek po umyciu. I odkręcamy sobie jeszcze, nie pamiętam jak się fachowo mówi, atomizer? Bodajże atomizer. Jeżeli źle mówię, to ci co wiedzą, niech, niech mnie poprawią. Klucz osiem. Odkręcamy sobie. Proszę bardzo, tak to wygląda. Dlaczego ja nie mam tej przepustnicy? Bardzo często demontuję taki gaźnik, przepustnica, iglica i to, i to wieczko tutaj zostaje razem z linką. No w zasadzie tam nie ma co czyścić. Jedynie co, no to tam możemy zrobić regulację, regulację wysokości iglicy.
Ale tak naprawdę ten motorek całkiem dobrze chodził, tylko po prostu stał długo i, i o, widzicie, co się dzieje, przelewa się tu paliwko, więc będzie trzeba wszystko wyczyścić, yy, skręcić i zobaczyć, czy to będzie hulać, czy nie. Dobra, w zasadzie mamy zdemontowane wszystko, co potrzebujemy do czyszczenia. Tego nie musicie demontować. Tu naprawdę nie ma sensu, żeby to rozbierać dalej. Teraz co? Bierzemy sobie benzynę ekstrakcyjną, pędzelek i po prostu wszystko dokładnie myjemy. A na końcu, jeżeli możecie użyć tego, są takie specjalne spraye do gaźników, karburator, karburator clean lub coś takiego podobnego i możecie sobie to pod wysokim ciśnieniem wszystko ładnie umyć. A jeżeli nie, no to bierzecie pędzelek, tak jak ja, chyba że macie myjkę ultradźwiękową, to sobie wrzucać taki gaźniczek i on się tam myje. Mam myjkę ultradźwiękową, ale taką dużą, nie opłaca mi się jej odpalać na taki maluteńki gaźniczek, bo to by był przerost formy nad treścią trochę, bo ja mam myjkę trzydziestolitrową, a, a do takich gaźników przydałaby się myjka trzylitrowa. Ale dobra, nie o tym teraz. I teraz staracie się jak najlepiej umyć wszystkie elementy tą benzyną ekstrakcyjną.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave.
Dobra, ja to myję i widzimy się, jak to po prostu wszystko, ten cały ten korpus wyczyszczę razem z tą komorą tutaj. A te dysze zostawimy sobie więcej do omówienia. Ok, korpusik mam już wyczyszczony. Gaźnik jest tutaj czysty. Komora jest czysta. Teraz zabieramy się za czyszczenie tych wszystkich dysz, czyli tego atomizera i tych malutkich dyszek. Myjemy je też w benzynce. I tutaj macie takie małe dziureczki, które jak będziecie patrzeć pod światło, powiedzmy tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich dziurek co dziewięćdziesiąt stopni. Jak patrzycie sobie gdzieś tam w górę, to sobie wytrę, I patrzycie sobie w światło yy, lampy, to te wszystkie dziurki muszą być drożne. Ja aktualnie nie mam ich jakichś super drożnych, widzę, więc biorę sprężone powietrze i w każdy z tych dziurek będę mocno psikał. Wy możecie sobie wziąć, na przykład jak macie, no w sumie od szczotki, takie włosie, spróbować to poprzebijać, ale żadnymi gwoździami nie próbujcie tego robić. Wiadomo, że tutaj, tutaj ładnie mamy, tutaj wszystko ładnie widać na przestrzał, ale tutaj właśnie musicie na to zwrócić uwagę, bo to musi być czyste, bo inaczej to paliwo nie będzie Wam tu przepływało. Ja będę brał tu sprężone powietrze, psikał, psikał, aż w końcu będzie wszystko drożne. Tak samo robimy z tą dyszą, patrzymy sobie pod światło, czy jest drożna. Ta już jest czyściutka, elegancka, ale ją tam przemyjemy, żeby nie było. I tu na boczek. Ta dysza właśnie wolnych obrotów, też trzeba ją tutaj sprawdzić, przeczyścić, żeby była drożna, bo inaczej nie będziecie mieć wolnych obrotów. A w najgorszym wypadku motocykl wam, czy tam skuter, motorower wam nawet nie odpali. Także znowu patrzymy w górę i powiem szczerze, że ja nic tu nie widzę. No nie widzę nic przez tą dyszę. O, jest jakaś taka maciupeńka dziureczka. Tutaj dziury są drożne. Postaram się to pokazać. O, powiedzmy sobie, bierzecie gdzie mam tą dyszę. O, na pewno nie zobaczycie. O, widzicie? Wiem, że jest niewyraźne, ale widać tutaj, że te dziurki są drożne. Przekręcam dalej. O, tu są trzy. Teraz znowu dwie. I znowu trzy. O, no one są drożne. Musicie mi wiedzieć, wierzyć na słowo, że o matko, że wszystko jest ok. No nie, w tę stronę raczej się nie uda. O, tu widać. Drożne. O, widzicie, było widać. Wszystkie dysze w tą stronę. Jeżeli mam tu nacięcia na bokach, muszą być drożne.
Jak nie macie drożnego, to mówię powietrze, benzyna, powietrze, benzyna, aż w końcu uzyskacie taki efekt, jak potrzebujecie. Ta też jest czysta. Jeszcze muszę się tylko z tym atomizerem pobawić, bo on, widzicie, macie tutaj te pięć dziurek, a nie są tak w stu procentach drożne, więc muszę się z tym trochę tu bawić. Będę psikał powietrzem, więc nie będzie nic słychać, także widzimy się za chwilę. Ok, mam już to drożne. Uderzenie powietrzem poprawiło przepływ, więc możemy teraz z powrotem wszystko składać. Także wszystko składamy w odwrotnej kolejności. Bierzemy sobie ten atomizer, wkręcamy, bierzemy śrubokręt, dokręcamy z wyczuciem. Tak wiecie, żeby nie przesadzić. Na śrubokręcie nie powinniście tu nic e, takiego złego zrobić. Potem idzie ta mała dysza. To ta dysza główna, tak jak powiedziałem. Jak będziecie zwiększać swoją pojemność, to właśnie tą dyszę główną się. Jak macie dobry gaźnik, to zmieniamy właśnie dyszę główną w gaźniku. Dobra. Mamy. Dysza wolnych obrotów. Tutaj. Wkręcamy. Trochę mi się ręce trzęsą. Zaraz wam powiem, jaki tu jest numer. K trzydzieści sześć. Dla tych, co tam są ciekawi. Dobra. I zakręcamy. Dobra. Teraz bierzemy sobie nasz pływak. Jeszcze nalot po benzynie został. Bierzemy sobie pływak w ten oto sposób. Bierzemy sobie e, zaworek filcowy i obojętnie, czy go założycie w tą stronę, czy założycie go w tą stronę. Tu nie musicie się niczym stresować. Po prostu musicie go założyć tak, żeby trafić w gniazdo. O, mi się nie udało. Więc jeszcze raz, na spokojnie, bez nerwów. Choć wiem, że czasem może to kogoś denerwować. Bierzemy sobie nasz, nasze zabezpieczenie. No, nie udało się. O, siedzi bardzo ładnie. Pokrywka. Mam nadzieję, że wiecie jak. Tutaj idzie w tą stronę, ale tutaj gdzie jest uszczelka z tym uchem mamy taką kropkę, więc to idzie o, w tą stronę, tak jak teraz.
I jak teraz będziecie dokręcać, co jest dość ważne, nie róbcie tak, że dokręcicie jedną stronę, a potem drugą. Robimy tak. Przekręcamy, aż będzie, aż poczujecie po prostu, że śrubka dojdzie. Jeszcze o, już. Teraz z drugiej strony tak samo. Kręcimy. O, poczułem, że trochę już dochodzi. To teraz tu trochę. Tu trochę. Tu trochę. I teraz tu na maksa. Złapcie sobie dobrze gaźnik. Tu na maksa. I tu na maksa. Oczywiście mówię to na maksa w sensie, że to takie ostateczne nakręcenie, ale nie, żeby tam nie wiadomo jak to mocno dokręcać, tak? Teraz tą śrubkę od składu mieszanki. Wkładamy ze sprężynką razem do dołu. Wkręcamy na maksa. Zarobi się ciężko idzie, tak jakby normalnie to nie było od tego. Dziwne bardzo, bo to z reguły powinno Wam się całkiem lekko wkręcać. A tu jest normalnie taki opór, że... Oczywiście, jeżeli na przykład w dalszym ciągu będzie Wam gdzieś leciało to paliwo z takich dziwnych miejsc, to nie powinno w sumie się lać, no to automatycznie macie gaźnik do, do wymiany, bo prawdopodobnie macie jakieś mikropęknięcia, a wiecie jak to woda, paliwo, zawsze wszystko znajdzie swoje ujście. Ja pierdykam. No i to chyba jest tyle. No i co? Wykręcamy o tyle co wcześniej, czyli pół o, i ćwiartka. I teraz zapytacie, a ile to wykręcić? Tak, żeby uzyskać wolne obroty. Ja sobie to wkręcę, żeby po prostu ten bolec tam troszkę wystawał. Teraz zamontujmy gaźnik. Yy, pokażę Wam jeszcze, jak włożyć przepustnicę, bo tu też można popełnić błąd i potem motorek też może Wam nie odpalić. Także widzimy się zaraz za chwilę przy motorku. Gaźnik jest zamontowany do motorku. Teraz chcę Wam pokazać tą przepustniczkę, jak założyć. Widzicie, tutaj macie regulację do e, tych wolnych obrotów, czyli jak ma być podniesiona przepustnica w gaźniku. Zakładamy, tu macie, widzicie, takie wcięcie. Zakładamy w ten sposób. Pod tą śrubką regulujemy tu tą wysokość. Z drugiej strony jest taki o, taki paseczek, a tam macie wcięcie w gaźniku, w środku. Tak właśnie musicie to założyć w ten sposób. To muszę wziąć sobie z tamtej strony.
Jak widzicie, no nie pokażę Wam tego, tego. W ten sposób to musicie włożyć. I to musi Wam wejść leciutko, o, tak jak mnie teraz. Opla. No i zakręcamy sobie. To musi Wam wejść bez żadnych oporów, ta przepustniczka. Nie może być tak, że gdzieś tam na chama będziecie pchać, bo ona może Wam wejść w inny sposób, ale ona Wam tam potem nie dojdzie. Będziecie mieć problemem, problemy z odpalaniem. Nie może tak być, bo ta linka mi się tu źle ułożyła. Dobra, musiałem sobie przełożyć to odwrotnie, że to było za linką, żeby tutaj mi w niczym nie przeszkadzało. E, dobra, podepnę sobie, podepnę sobie teraz tutaj paliwko i spróbuję sobie odpalić. Jeszcze wcześniej, e, poza kamerą, że tak powiem, ustawiłem sobie zawory, bo były rozregulowane praktycznie pod zero dwadzieścia. Ale dobra, nie o tym teraz. E, podpinam paliwo i zobaczymy, czy się będzie przelewało. Odpalimy sprzęta i będziemy myśleć. Będę teraz powoli wykręcał śrubkę od wolnych obrotów, żeby ograniczyć przepływ powietrza. Może będzie ładniej palić. Róbcie to co pół lub co jedną czwartą obrotu, wykręcając. No, przytkajcie. A więc jak widzieliście, motocykl odpala, paliwo się nie przelewa. Jak na razie jest wszystko w porządku, także myślę, że temat jest póki co zamknięty. Jeżeli będziecie mieć jakieś podobne problemy, napiszcie w komentarzu, a będę myślał ewentualnie, żeby nagrać coś pod Was, pod, pod Wasze awarie. Może uda się coś rozwiązać. A póki co zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, niech się niesie. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest dużo, bo mam się dla kogo starać. Widzę, że Wam się to podoba. Także trzymajcie się i do następnego. Heja!